Burzliwa debata w Strasburgu. Z jednej strony obrona suwerenności Polski, z drugiej antypolskie wystąpienia. Szczegóły już za chwilę.
Unia Europejska nie jest państwem. To państwa pozostają europejskim suwerenem. Są panami traktatów.
Polska broni suwerenności i europejskich wartości, czyli gorąca dyskusja w Europarlamencie.
Podważa się tutaj decyzje suwerennych rządów, a stara się wprowadzić rządy marionetkowe.
Premier Mateusz Morawiecki po raz kolejny zapewnił, że miejsce Polski jest w Unii Europejskiej, ale nie ma i nie będzie zgody na stosowanie podwójnych standardów wobec krajów członkowskich.
Zgodnie z przewidywaniami pojawiły się głosy krytyki w stronę polskiego rządu i polskiego państwa, a kierowali je m.in. niemieccy europosłowie należący do ugrupowania Donalda Tuska, który jest przewodniczącym, czyli Europejskiej Partii Ludowej. Pojawiło się także bardzo dużo głosów broniących nasz kraj. Przewodnicząca Komisji Europejskiej stawia sprawę jasno. Albo Polska skapituluje przed eurokratami i zgodzi się na ograniczenie suwerenności, albo zostanie poddana szantażowi finansowemu. Na takie traktowanie Polski nie zgadza się nasz rząd.
Nie możemy milczeć, gdy nasz kraj, także na tej sali, jest atakowany w sposób niesprawiedliwy i stronniczy.
Polski premier wskazał problemy, z którymi musi zmierzyć się wspólnota, znacznie poważniejsze niż rzekome zagrożenie dla praworządności w Polsce.
Przedsiębiorstw może zbankrutować, a miliony gospodarstw domowych dziś Europę w rejonie Bałkanów Zachodnich.
Bruksela jest bezradna wobec rajów podatkowych, które także za przyzwoleniem części rządów unijnych państw drenują budżety państw członkowskich, kryzysu migracyjnego.
Już dziś polityka Gazpromu i przyzwolenie na Nord Stream 2 przekładają się na rekordowe ceny gazu.
Ale część zagranicznych europosłów, także z Niemiec, które wspierają budowę gazowego imperium reżimu Putina, fałszywie oskarża polskie władze o działania na rzecz Rosji. Tyle, że orędowników zbliżenia z Kremlem europosłowie powinni szukać we własnych szeregach. Donald Tusk, szef Europejskiej Partii Ludowej, kiedyś chciał robić reset w relacjach z Rosją.
Für Deutschland.
A teraz, zdaniem komentatorów, gra w jednej drużynie z Niemcami. Tak wyglądały rzekomo prounijne demonstracje w obronie demokracji. Agresja, chamstwo i wyzwiska. Politycy opozycji w Europarlamencie dołożyli do tego jeszcze pogardę dla Polaków, którzy w demokratycznych wyborach dwa razy z rzędu powierzyli władzę Zjednoczonej Prawicy.
Panie prezydent, panie przewodniczący, panie premierze. Zbudowaliście patodemokrację, dyktaturę ciemniaków.
Nie podoba wam się ten rząd i dlatego chcecie przywrócić te marionetki, które zgadzają się na wszystko, co mówicie.
Polskę najbardziej atakowali europosłowie Europejskiej Partii Ludowej, której przewodniczącym jest właśnie Tusk. Do nich przyłączyły się ugrupowania lewicowe.
Proszę wreszcie zacząć działać, czas już się skończył. Nie można takich działań wspierać z pieniędzy europejskich.
Należy też wprowadzić mechanizm sankcji i kar pieniężnych na rząd polski.
Zdaniem prezesa Prawa i Sprawiedliwości celem tej politycznej operacji jest przekształcenie Unii Europejskiej w superpaństwo.
Zmiana władzy w Polsce na uległą i poddaną ułatwi realizację celu strategicznego i dalekosiężnego. Nie jest nim jakaś Europa federalna, lecz właśnie superpaństwo. Całkowicie niedemokratyczne, z hierarchizacją narodów polegającą na tym, że jedne utrzymują status suwerennych, na przykład Niemcy i obywatele niemieccy, a Polska i Polacy już nie.
Europa nie jest superpaństwem, które kontroluje wszystkich tak, jak państwo by tego chcieli. Teraz Polska walczy nie z czołgami Sowietów, a z armią europejskich biurokratów.
W całej dzisiejszej debacie chodziło tak naprawdę o utrzymanie, a właściwie budowanie na nowo hegemonii Niemiec nad Polską i nad Europą.
Z tak dużą presją polityczną i ekonomicznym szantażem Polska wcześniej się nie spotkała. Realizowana przez Donalda Tuska strategia ulica i zagranica to m.in. gra manipulacjami i fake newsami, które niektórzy politycy opozycji kolportują na arenie międzynarodowej. Nie cofają się nawet przed tym, by walczyć o kary finansowe dla własnego kraju.
Stosowania takich metod wobec Polski brukselskie elity inspirują zdaniem komentatorów kłamstwa i manipulacje totalnej opozycji.
Wystąpienia w Parlamencie Europejskim nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Politycy opozycji uciekają się do kłamstw, uciekają się do pomówień, a wszystko się sprowadza do tego, żeby Polska nie dostała żadnych funduszy z Unii Europejskiej, chociaż przecież Polska jest płatnikiem w Unii Europejskiej.
Antypolskie żądania, niekorzystne zarówno finansowo, gospodarczo, jak i społecznie, są skutecznie odpierane. Komentatorzy nie mają wątpliwości, że właśnie za to przeciwstawienie się ekonomicznej hegemonii Brukseli i Berlina mamy do czynienia z bezprawną presją na Polskę, która rosnąca w siłę nie wszystkim jest na rękę.
W Unii Europejskiej obowiązuje jedna zasada. Możemy wam dać tylko tyle pieniędzy, ile jesteśmy wam w stanie ukraść. A jeśli jest inaczej, to badamy praworządność. I to działa. To naprawdę działa. My dostawaliśmy pieniądze jedną ręką, a drugą wyprowadzano nawet większe. W momencie, kiedy Polacy zatrzymali kradzież, dlatego Polska jest niepraworządna.
Opozycja jest w stanie nawet wywołać kryzys finansowy i pogorszyć sytuację ekonomiczną Polaków, byleby tylko wrócić do władzy.
Już kosztem Polaków. To już nie jest zabawa między politykami gdzieś na górze o władzę. No to jest próba zagłodzenia kraju, ale i zagłodzenia Polaków, osłabienia szans rozwojowych. Opozycja, blokując te fundusze, a ona je współblokuje przynajmniej, na przykład skazuje część młodych Polaków na emigrację.
Bez narodów, bez chrześcijaństwa i bez tradycyjnej rodziny, a przede wszystkim bez demokracji. Za to z centralnym zarządem w Brukseli i Berlinie. To wizja Europy przyszłości, która budzi coraz większy opór w Unii Europejskiej, której zdecydowanie sprzeciwia się Polska.
Będę naciskała na wzajemne uznawanie relacji rodzinnych w Unii Europejskiej. Jeśli jesteś rodzicem w jednym kraju, jesteś oczywiście rodzicem w całej Unii.
Bruksela domaga się też swobodnego prawa do zabijania nienarodzonych dzieci. Aborcję uznając za jedno z podstawowych praw człowieka. To nie wszystko. Wbrew demokratycznej woli Polaków, a także obywateli innych państw członkowskich, Bruksela forsuje ideologiczny pakiet klimatyczny. W teorii chodzi o ochronę środowiska, w praktyce będzie to oznaczać drastyczny wzrost cen energii. Też mięsa. Europejskie superpaństwo przyszłości preferuje społeczeństwo wegańskie. Pojawiają się propozycje całkowitej likwidacji hodowli zwierząt, a nawet wykluczenia z naszej diety wszystkich produktów zawierających zwierzęce białko. To oznacza, że w superpaństwie zabronione będą jajka czy mleko. Zakazane może być nawet wędkarstwo. A to dopiero wstęp do tego, jak będzie wyglądać nasze życie w europejskim superpaństwie. Nieugięte stanowisko Polski, która chce Europy wolnej, zamożnej, a przede wszystkim demokratycznej.
Gościem Wiadomości jest dzisiaj minister Michał Wójcik. Dobry wieczór, panie ministrze.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Panie ministrze, za nami burzliwa debata w Parlamencie Europejskim w Strasburgu. Co nam pokazało, co nam pokazała, co z niej wynika i co nam wszystkim powinna uświadomić?
Festiwal hipokryzji przede wszystkim, ataku na Polskę i na Polaków. I co do tego nie powinno być żadnych wątpliwości. Polska została dziś zaatakowana werbalnie przez przedstawicieli różnych frakcji unijnych, ale także polską opozycję. Bezczelność, skandal. Jestem zdegustowany przede wszystkim bezczelnością. A dlaczego? Czy ja sobie pozwoliłem na to, żeby wnikać w system prawny innego państwa? No, przepraszam. A natomiast jak widać, wiele pychy mają przedstawiciele innych państw, ale wspierani przez polską opozycję, no i oczywiście Donalda Tuska. Tusk, szanowni państwo, twarz Brexitu, człowiek, w czasie którego rządów jeden z państw opuściło Unię Europejską. On broni Unii Europejskiej. No śmieszne, prawda? To jest walka, panie redaktorze. To jest walka o to, ile praw ma obywatel polski w Unii Europejskiej. Więcej czy mniej niż Niemiec, Holender, Hiszpan, Włoch.